Nie taki wilk straszny, jak go malują. Pod takim hasłem w Galerii Sudeckiej odbyła się konferencja prasowa, podczas której zaproszeni goście starali się odczarować negatywny wizerunek wilków.
Temat wilków wraca cały czas. Ludzie mają małą wiedzę. Wilki pojawiły się w Karkonoszach już dosyć dawno, natomiast no jakby cały czas ludzie mają wątpliwości, w jaki sposób mogą się poruszać, gdzie te wilki występują, ile ich naprawdę jest. Więc chcemy troszeczkę pokazać, że ten wilk nie jest taki straszny.
W Polsce podlega ochronie gatunkowej ścisłej od dziewięćdziesiątego ósmego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, a oprócz tego podlega pod dyrektywę siedliskową, załącznik drugi dyrektywy siedliskowej, który decyduje o powstaniu, tworzeniu, funkcjonowaniu sieci Natura dwa tysiące. Mówimy o gatunku chronionym, którego e, niszczenie, zabijanie, płoszenie jest karalne. Nie wolno tego po prostu robić. Jego rola w przyrodzie jest kluczowa, to jest gatunek drapieżnik szczytowy, oddziałujący na populację swoich ofiar. Głównym składnikiem pokarmowym w Europie i w Polsce są dzikie gatunki kopytnych, czyli jeleń głównie, sarna, dzik i niewielki odsetek innych gatunków. No i, i ten element, który często ludzie podnoszą, czyli czy zwierzęta gospodarskie stanowią składnik diety wilków. Tak, oczywiście, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że jest jakaś grupa wilków, na przykład młode nie potrafią polować jeszcze i znajdą się łatwe ofiary, na przykład kozy poza ogrodzeniem albo owce, których ogrodzenie nie chroni, wilki skorzystają, mogą skorzystać z takiej okazji. W Polsce procent, składnik procentowy w diecie wilków gatunków hodowlanych to jest około od trzech do pięciu procent.
Pogryzienie zwierząt hodowlanych czy domowych częściej dokonują dziki niż wilki.
Patrząc przez pryzmat różnych zdarzeń pomiędzy psami a dzikimi zwierzętami, to ja nie pamiętam sytuacji, w której bezpośrednio bym się znajdował, która by dotyczyła konfliktu pomiędzy psem a, a, a wilkiem. No bardzo często spotykam sytuacje, w których dochodzi do poturbowania psów przez dziki, które zwabione łatwym dostępem jedzenia zbliżają się na przykład do naszych posesji i psy z ciekawości do takich dzików po prostu w, zbliżają się i dziki nie mają w tym momencie tutaj czasami żadnych skrupułów, żeby poturbować takiego psa. Także tu nie chodzi tylko o wilki, tylko generalnie o dziką zwierzynę.
Ja w mojej pracy spotykam się może z dwa razy w roku z sytuacją, gdzie przyjeżdżają do mnie zwierzęta gospodarskie, szczególnie owce lub kozy, z jakimiś ranami gryzionymi. Najczęściej jest to atak jakiejś watachy, celowo nie mówię jakiej, bo bardzo często watachy zbijają się zdziczałe psy, które są jeszcze bardziej agresywne od wilków i tak naprawdę często wilk jest Bogu ducha winny, a my go oczerniamy o wszystkie najgorsze rzeczy.
Według najnowszych danych Głównego Inspektora Ochrony Środowiska w Polsce żyje około tysiąc dziewięćset wilków.